Dla mnie. Najważniejsze ukończyć, spełnić marzenie, przeżyć marzenie.
In strength now I'm the only one, only one.
Słuchajcie, jestem na Zamku Piastów Śląskich w Brzegu. Jest to tam, jak wyczytałem, mam nadzieję, że się nagrało, drugi po Wawelu taki zamek w Polsce, renesansowy. Robi wrażenie. Naprawdę mi urywa głowę. A tam jest brama i po prostu portal, fasada jakby tej części bramnej. No to jest po prostu arcydzieło. Posłuchajcie, naprawdę robi wrażenie zamek. Ja wam polecam, przyjedźcie do Brzegu zobaczyć Zamek Piastów Śląskich, bo warto. Mi urwało głowę. Wyjdę jeszcze tam? No. A, bo się bałem, że już pan zamyka i będzie ten. A, super, dzięki. Zobaczcie, jakie zdobienia. Książę Georg Śląsko-Legnicki. Można wejść tam na górę, tak? O, super.
Do 17. Tam jest za 20.
Można zobaczyć. To wchodzimy. Pan książę Ludwik I. Jest brama zamykana na klucz. Wow. Jeszcze można wyżej wejść. Dziedziniec dość sporych rozmiarów.
I te flagi. Tak jakby wszystkich księstw śląskich, ale nie jestem pewny. Dokładnie. Czy wszystkich? Dobra. Skoro można. Idziemy. Książę urzędował na samej górze. To ja też wejdę zobaczyć. Dokładnie. Ciekawe, czy okna oryginalne. Jaki fajny żygacz. Ryba czy smok? Ryba chyba. Takie drzwi z portalem i dziedziniec zamku. Jakaś wieża może z kościoła Trójcy Świętej i Świętej Jadwigi. Patrząc na te flagi, to ja jestem mieszkańcem albo poddanym Księstwa Wrocławskiego. Park przypałacowym. Te też drzwi z portalem. Jeszcze jeden żygacz. Uwiodłem się. I zgubiłem gąbkę do mikrofonu. Ale zgubiłem albo tutaj, albo w domu.
No dobra, i tu schodzimy. Jeszcze są jakieś, ale nie wejdzie się wyżej. Przejście służbowe, tylko dla księcia. Więc schodzimy na krużganki. I tu. Już nie będę szukał tej gąbki. Będę musiał sobie odkupić. Zawsze coś musi być. Piękne kolumny z jakiegoś piaskowca wykonane. Jeszcze podejdę tutaj może do tej studni, może tu mi ta gąbka wypadła. A jak nie, to trudno. Gąbki nie widzę, także wypadła gdzieś indziej. No piękny, piękny zamek. Jestem urzeczony i żałuję, że podczas objazdu Śląska Opolskiego nie przyjechałem tutaj. Elektor Joachim z Marchii Brandenburskiej. Jego herb. Piękne te herby są. A ten Georga Śląsko-Legnickiego. Piękny. No i tu jest ten budynek bramny. Jeszcze raz zobaczmy tę fasadę. Jest piękna, zdobiony w kamieniu. Wygląda pięknie. 24 popiersia Piastów Śląskich, tam u góry. I Kościół Świętej Trójcy też z herbami i Świętej Jadwigi. Jeszcze ten kościół zobaczymy zaraz. Śliczny.
Odwiedziny Zamku Piastowskiego w Brzegu poskutkowały tym, że zgubiłem ładowarkę na gniazdo zapalniczki na zamku i gąbkę do mikrofonu od kamery, no bo raczej w trakcie jazdy mi nie spadła. Tylko jak ściągałem kask, więc o, myślałem, że objadę tutaj zamek. Niestety nic z tego, panie kolego. No pan już zamknął, kurczę, bo bym się przeszedł, ale szukałem gąbki i na pewno mi zwisała ładowarka i gdzieś mi spadła, jak wychodziłem. Tu między kościołem a zamkiem. Więc no już nie odzyskam. Tu się przeszedłem i I poszło, że tak powiem. Tam gdzieś mi spadło. Żebym sobie zrobił pamiątkowe zdjęcie, może już jak tu jestem.
10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated.
All the things we do for dreams. All of the things I do for me. I know the world is heavy, nobody around to carry.
Ale piękny kościółek, wow. Kurde, aż za nie mówiłem. Naprawdę.